Cześć, dzisiaj mam do naprawy coś takiego. Jest to e, moduł kierownicy. A konkretnie, jak już widzicie, jest rozebrane. Jest uszkodzona taśma w tym miejscu. No niestety nie zlutujemy jej, bo to jest jakieś... Ile? Zaraz sobie wezmę miarkę. Jest uszkodzenie piętnaście szesnaście centymetrów od. I nie możemy jej tyle skrócić. No co możemy zrobić, no? Albo sobie zamówić taką taśmę, albo, jak widzicie tam w oddali już, ja już mam coś takiego, że tak powiem, odzyskane. Tylko jak widzicie, tak, tu są grubsze ścieżki, tu są cieńsze. Ale to, że grubsze są, to jest akurat na plus. I ta taśma jest dłuższa niż tamta, a pochodzi z czegoś takiego, gdzie to możecie sobie kupić na potęgę. I to jest taśma od modułu jeden K zero. Ją kupicie za trzydzieści złotych. Za taką taśmę, oczywiście bez końcówek, sobie życzę stówkę u Chińczyka bodajże. Ale jak tam gdzieś poszukacie w tych elektronicznych, to tak samo. Ja już tutaj zdjąłem sobie, są takie końcóweczki. Jak widać, nie wszystkie zawsze odchodzą. Jeden tutaj ułamałem. Ten tutaj akurat środkowy, z drugiej strony końcowy. No i co? To bierzemy, możemy sobie obciąć i bardzo ważne jest to, aby tu połączyć to z tym odpowiednio. Ja tu z którejś strony, tak, tutaj. Nie wiem, jak to będzie ostrzyć, widać jedyneczkę. O, wezmę jakiś wskaźnik. O, to będzie dobre. Tutaj widać, że ja sobie zrobiłem jedyneczkę i to ma się łączyć tutaj. Yy, z której strony z tym. Z tej strony. O, wyostrzy mnie dzisiaj. Tak. I tutaj ma się łączyć z tym. Tutaj tak naprawdę są przerwane dwie, trzy żyły z sześciu. No jak widać, ja sobie to wytrę. Ona jest w takim yy, smarze. My potem damy wazeliny technicznej tamtą, bo to też będziemy musieli ją wyczyścić sobie. Ja to sobie wezmę o, chusteczki.
Widać ile syfu. Dobrze jest wymienić od razu. I tu widać jest rok, czy tu jest rok? Tu jest numer tej taśmy, numery wszystkie. O, może tak. Numery te wszystkie. Tu jest pewnie też jakiś numer produkcyjny. To jest szesnasty rok tego? Tak. Widać, że dwunastego grudnia dwa tysiące szesnastego na module jest yy, trzeciego stycznia siedemnastego, więc tutaj się zgadza, nie? Rocznikowo. No i co bierzemy? Bierzemy sobie to po prostu trzeba odciąć. Ja to się posłużę nożykiem. Nie ma co się tutaj patyczkować z tym, bo ona oryginalnie jest zgrzewana, ta taśma. Tu nie ma stresu z tym. No i co? Trzeba usunąć resztę. Widzę, że ten mi ka ta kamera moja to... Ten telefon, przepraszam, mój to tak nie ostrzy jak trzeba. No i co? No chyba nie ma sensu dalej pokazywać, co tutaj się będzie działo, bo tutaj trzeba usunąć po prostu tą e, miedziochę, wykorzystać te złącza. Ja to chyba dremelka sobie wezmę, usunę to tak, żeby to było ładnie. No i, i cóż, to trzeba będzie przyciąć, bo to jak widzicie jest osiem tych żył. No, też sobie wezmę, wytrę. I ta taśma jest zdecydowanie dłuższa, więc tutaj jest takie załamanie, tego e, pominiemy, wyrzucimy. I tu jak widać jest ona o, w ten sposób mocowana. Chyba że mi się uda wykorzystać to. A, to jeszcze zobaczę, muszę sobie zobaczyć, czy jest taki sam rozstaw. Jest taki sam rozstaw. Nie wiem, czy to będzie widać. O. Jest taki sam rozstaw, więc ja to chyba wykorzystam. Tu sobie z tej strony odetnę. Tak, wykorzystam to. Tylko może z drugiej strony. Z tej, gdzie nie jest załamane. A tam to i tak będziemy musieli wyciąć już na wymiar. Więc tam sobie coś pokombinujemy inaczej. Ale ja pamiętam, że kiedyś lutowałem i że fajnie to się ściąga. Więc dobra, nie zanudzam, biorę się za robotę.
Ostatnio skończyłem filmik na tym, jak już to rozebrałem, pokazywałem tą taśmę. Tu jeden K zero nadawcę i teraz tak. Ja próbowałem zrobić to dremelem. Czy dam jakąkolwiek tą, nie wiem jak to będzie widać. Ale widać, że przeciera. I najprostszym sposobem to zrobiłem po prostu lutownicą. Odpowiednia temperatura tam, ja stawiałem około tam trzystu piętnastu stopni. I sobie tam tniemy tą taśmę. Tu jest już akurat stara. Gdzie ja tutaj mam? Tutaj mam tą końcówkę. O. Tniemy sobie na równo i normalnie lutownicą stapiamy ten plastik, potem cynujemy, et cetera, et cetera, nie? I teraz tak. Tyle. Nie, nie, nie. Tyle. Na filmie to jest tyle, a ja wam zmierzę to i z tej jeden K zero ja oczywiście dłuższą ją zrobiłem niż, niż jest potrzeba. Zostało około dwudziestu siedmiu i pół. O, ja tam jeszcze ścinałem, no to powiedzmy dwadzieścia osiem centymetrów zostało, więc widać, że tamte są po prostu inaczej wykonane, nie? Tu mi został co, takie coś. O, to jest w ogóle już do śmieci. Eee, I tak. Żeby e, taśmę ułożyć, to trzeba to poskładać, nie? Ja mam tutaj wyciągnięte tą część. Ta część jest na trzech klipsach. Ja może pokażę, jak to rozebrać. Jak sobie znajdę. O, jest mój haczyk cudowny. Mam coś takiego. To się fajnie nadaje do tego. Yy, może inaczej. Yy, ja ją, można by powiedzieć, że teraz rozbiorę na części pierwsze, bo miałem problem ze złożeniem. Ale już sobie to ogarnąłem. Yy, I teraz tak, tu są po boku klipy. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, yy, przepraszam, pięć i sześć. I tutaj jak się dobrze spojrzy, nie wiem, czy tutaj moja kamera uchwyci to. No spróbujemy do, włączyć doświetlanie. O, widać tam polutowane. I teraz tak, ściągamy to. Oczywiście wszystkie zatrzaski luzujemy.
Żeby wam pokazać, jak to zrobić. To już mi schodzi dużo lepiej, aniżeli ja bym to miał robić pierwszy raz, nie? Może trochę kamerę przestawię. I tak to wychodzi tam bez większych oporów do góry. Tutaj jak widać zgrzane, nie? Polutowane. I teraz robimy tak. Ja to robię tak. Po prostu wyciągnę i pokażę wam, jak to ustawić. Bo mi to, ja to spędziłem nad tym jeden dzień. No i mamy tak rozwinięte. No, podniosę. Mamy to tak to rozwinięte. Ktoś nam to tak dostarcza, nie? I ja tam się nie patyczkując, po prostu robię teraz tak. Zakładam sobie ten plastik, bo to on jest dosyć istotny, bo nam, żeby potem te nie wypadały. A to są takie prowadzenia do taśmy. Ja to przekładam przez taśmę. Klipuję. I teraz bardzo ważna rzecz. Nie ciągniemy o tak w ten sposób, tylko ona musi pójść o tak. O. I teraz i bardzo ważna rzecz. To, ten cały plastik, on się rusza. Ja zaraz potem wam pokażę, jak tu powinno być ustawione, jak on jest na środku. Eee, to dam zbliżenie po prostu na to. Bo teraz tak. Jak się przypatrzymy, ja mam maksymalnie do, do w lewo skręcone. Tutaj jest taki, takie okienko i tutaj jest taki ząbek. I to musi nam się zgrywać w jednym miejscu, ale to zaraz pokażę. I teraz normalnie nawijamy sobie tam. Oczywiście nie za mocno. Podciągamy. Cyk, cyk, cyk. A tu mi jakieś brudy. I tu ma nam wejść w ten, to wyżłobienie.
No tu i tutaj jest taki ząbek, tutaj gdzie pokazuję kciukiem lewej ręki, a tutaj jest drugi i to nam wchodzi. Teraz bierzemy sobie pensetę, podciągamy ten kawałek maksymalnie, żeby tutaj na, na środku było zwinięte, no i wkładamy, układamy. Jak widzieliście pewnie na samym początku, jak były ułożone, to gumkę wkładamy tu. Ona ma tutaj, są takie ząbki, nie? Ona sobie po prostu między tym chodzi, podciągamy ją i układamy tak mniej więcej co sto dwadzieścia stopni, powiedzmy. Ja to rozebrałem oczywiście całość wcześniej, bo nie pamiętałem szczerze mówiąc, jak to tam się wyciąga, ale nie trzeba, bo tutaj tak, tutaj są śrubki, wkręty. Ja mam je wykręcone teraz w tym momencie, to jest coś takiego na siódemkę albo ósemkę Torxa. No i co? Sprawdzimy, czy to działa. Tam jest cztery i pół obrotu, jak widać tutaj się fajnie napięło. Tutaj się nam nie załamuje. Tutaj też jest ok, więc można powiedzieć, że się udało. I teraz tak, żeby ustawić to, żeby kierownica była na prosto, teraz tak. Możemy sobie założyć już to, jak wiemy, że ja przynajmniej wiem, że mi to nie będzie działać. No i jak widać, klipuje się zatrzask, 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 nie? I teraz tak, jak widać, tu jest właśnie tutaj, gdzie pokazywałem wcześniej to okno, jest jeszcze strzałka, że to jest zero stopni kąt. I teraz, żeby to ustawić, to jest tak. Tu mamy zablokowaną już tą pozycję, więc jedziemy w odwrotnym kierunku, czyli cyk. I mamy tutaj ustawiony już ten punkt odniesienia, że tak powiem, maksymalne wychylenie, co my powinniśmy zrobić kierownicą. I teraz tak jedziemy. Ja sobie może za to będę kręcił. Jeden i dwa. I jak tutaj zjedziemy, to jak widać, tu się wtedy pokazuje taki ząbek. Jeszcze raz to pokażę wam. O, tu. Taki, w tym białym, tam jest, pod spodem jest pierścień jeszcze jeden. Tu się pokazuje nam i tutaj mamy pustą przestrzeń. Ja przejadę jeszcze raz, żeby wam pokazać, że to znika. O, nie ma wtedy tego białego. O Jezu, ostrzyż. O. Nie ma takiej białej wypustki, nie?
A jak wrócimy, to mamy, widać tam taki pierścień, bo tam pod spodem jest pierścień. Chodzi o to, że maksymalny wychył, czy jak ja skręcę tutaj sobie, to nie jest, nie, to nie blokuje nam taśma. Tutaj po prostu tak są skonstruowane zęby tego koła, że one po prostu nam się blokują w pewnym momencie, nie? I nie możemy dalej obkręcić. I tutaj jak dostajemy nową taśmę, to jest coś takiego jak blokada i no, wyostrzysz i wtedy, tak jak mówiłem, widać tutaj w tym momencie to i możemy uznać, że naprawa taśmy jest w stu procentach udana. Dobra, pokazałem Wam co i jak. Procesu lutowania Wam nie pokazywałem, bo to można pominąć. A, jeszcze przed złożeniem warto sobie na taką coś, e, na takie coś złożyć. Ja tutaj akurat mam taką wazelinę bezkwasową. Ona służy do zabezpieczania styków elektrycznych e, i chroni przed wilgocią. Jak ktoś ma zwykłą wazelinę techniczną, to też wystarczy. Ja po prostu smarowałem. E, jak zwinąłem w jedną stronę, przesmarowałem tutaj wszystko. W drugą stronę zwinąłem, też przesmarowałem, żeby to było równomiernie. Przejechałem kilka razy i wystarczyło. Dobra. Jak się Wam podobało, to dajcie łapkę w górę. Oczywiście tyczy się to taśm pięć K zero, czyli tam jest po dwa tysiące dziesiątym roku, oraz taśm pięć Q zero, czyli do platformy M Q B. Dobra. Tyle w temacie. A jeszcze nie wspomniałem. Ta taśma, z której pobierałem, to, yy, która służy jako dawca, pochodzi tam z Golfa pięć, Octavii. Yy, Golf sześć też takie taśmy miał. I, i chyba tyle, no. Nic. Ja tutaj tę drugą składam, ona już jest przysmarowana. Czyszczę, żeby to ładnie wyglądało. I tyle w temacie. Jeśli się Wam podobało, dajcie łapkę w górę. Zapraszam do komentowania i subskrybowania. Na razie, cześć, hej.